Chociaż
Czasem daje to. Wszyscy biegną, a ja idę.
Dobra, jedziemy.
Wystarczy, nie?
Już? Teraz można się kąpać.
Patryk! Patryk!
Odwracamy się i bieg za 200 metrów się zatrzymujemy. Kadry województwa zachodniopomorskiego w karate Kyokushin. Na tym zgrupowaniu bierze udział 119 zawodników z całego województwa zachodniopomorskiego, ale są też gościnnie zawodnicy z województwa lubuskiego, ale także z Niemiec, którzy przyjechali. Zajęcia prowadzi 20 sensei, czyli osób, które mają czarne pasy, czyli najwyższy stopień w karate Kyokushin. Jest to przygotowanie bezpośrednio do mistrzostw makroregionu, które będą w Nowej Soli, ale również i do 40. Mistrzostw Polski seniorów w kategoriach wagowych, które odbędą się właśnie w Świnoujściu. To jubileuszowa impreza. Dzięki wcześniejszym naszym staraniom została przyznana Świnoujściu i będziemy od 19 do 21 kwietnia gościć około 300 zawodników z całego kraju na tych mistrzostwach. Powiem tylko tyle, że najważniejsze jest to, że przyjadą ludzie, którzy czasami po raz pierwszy będą w Świnoujściu, ale również to, że uczestnikami będą medaliści Mistrzostw Polski i Europy, ale również i świata, więc cała śmietanka karate Kyokushin zjeżdża się do Świnoujścia w tych dniach. Ja się bardzo z tego cieszę. Powiem tylko tyle, że jak Państwo wiecie, od kilku lat po raz dziewiąty można organizować również międzynarodowy turniej dzieci i młodzieży i bardzo się cieszę, że około już 1200 osób wzięło udział w Świnoujściu, nie tylko w zawodach, ale również przyjeżdżają na zgrupowania obozy sportowe, wakacje, ferie zimowe, poznają nasze piękne miasto. Myślę, że to jest najlepsza promocja po to, żeby ci ludzie wyjeżdżali do swoich miejscowości gdzieś w Krakowie, w Zamościu i mówili, jakim pięknym jest nasze miasto.